Bardzo proszę, pan senator Bonisławski.
Tutaj rodzi się kilka pytań, ja tylko trzy takie wyartykułuję. Tu mowa jest o terenie poza obszarem zabudowanym, ale są w miastach obszary zabudowane, gdzie nie ma chodnika. Co wtedy? Czy to nawet kłóci się z rozsądkiem, bo ja znam takie ruchliwe bardzo drogi w Łodzi, gdzie przejście na tą lewą stronę jest praktycznie niemożliwe ze względu na ogromny ruch. Ktoś wysiada z autobusu, nie ma do domu innego dojścia, tylko poboczem, a jego dom stoi tuż za rogiem. No to byłoby jakimś chyba niedorzecznym elementem zakładanie dodatkowo jeszcze odblasków, kiedy no jest to teren zabudowany. To po pierwsze. Po drugie, czy to nie spowoduje, że władze wielu takich miast, gdzie nie ma chodników, tylko są pobocza, zrezygnują z budowy chodników na rzecz odblasków? A po trzecie, dlaczego tylko odblaski, a nie inne formy oświetlenia postaci idącej? Można mieć latarkę i tak dalej. Czy wprowadzanie tych odblasków nie łączy się znów z jakimś lobbystycznym działaniem firm produkujących odblaski, bo już kiedyś mieliśmy coś podobnego, kiedy odblaski zakładane przez rowerzystów, między innymi i młodzież, musiały mieć tak zwane atesty, tak jakby to było księżycowym wynalazkiem. A tu się okazało, że tylko trzy chyba firmy w Polsce spełniają jakieś normy. Ja podejrzewam, że znów kryje się to lobby odblaskowe za koniecznością wprowadzenia. Czy państwo macie taką informację, czy ktoś naciskał na to? Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania jeszcze do pana sprawozdawcy? Proszę bardzo, pan senator Seweryński.
Dziękuję, pani marszałek. Panie senatorze, może to nie jest najlepsze miejsce w projektowanej ustawie dzisiaj debatowanej, żeby regulować dwie sprawy, ale nie mogę nie skorzystać z tej okazji, że w ogóle o bezpieczeństwie ruchu drogowego mówimy, żeby nie poruszyć dwóch spraw. Może dałoby się to uwzględnić w tej ustawie, a może odłożymy to na następnej okazji, ale jednak sprawy wymagają namysłu i zastanowienia się, wzięcia pod uwagę. Dlatego formułuję następujące pytania, żeby uczynić zadość formule. Pierwsze. Czy komisja rozpatrywała kwestię rozsądności dopuszczenia rowerzystów do ruchu po chodnikach? Rowerów w Polsce przybywa. Ścieżek rowerowych, które dają im szansę bezpiecznego poruszania się, bardzo niewiele przybywa.
Rozsądku u kierowców, u kierujących rowerami nie przybywa. I ja to obserwuję w swoim mieście. Rozmawiam na ten temat z ludźmi z innych miast i dowiaduję się, że bezpieczeństwo ludzi poruszających się chodnikiem, pieszych, a to jest dla nich jedyne miejsce bezpieczne, zaczyna się bardzo poważnie obniżać. Dlatego, że rowerzyści nie respektują zasad poruszania się po chodniku, one są dosyć surowe, ale nikt nigdy tego nie sprawdza. I są bardzo trudni do zauważenia, zwłaszcza przez osoby starsze i niedołężne. I na tym tle jednak dochodzi do wypadków czasami nawet śmiertelnych. Ja nie potrafię zacytować statystyki w tej sprawie, bo aż tak daleko nie sięgałem, ale zastanawiam się, czy to nie jest sprawa, którą można by ująć w tej ustawie, jak nie w tej, to następnej. I jeszcze drugie pytanie. Najpierw zacznę od pytania. Czy komisja nie zastanawiała się również nad tym, jak wielkie i rosnące zagrożenie na drogach polskich w ruchu drogowym stanowią motocykliści posiadacze bardzo silnych motocykli, rozwijających astronomiczne prędkości, siejących popłoch i zagrożenie wśród wszystkich innych użytkowników ruchu drogowego, na których nie ma żadnego sposobu kontroli, bo policja nie jest w stanie ich doścignąć. Rejestrujące fotoradary nie są w stanie zarejestrować ich numerów rejestracyjnych. Czy my mamy się godzić na to, żeby rocznie, jak się dowiaduję, setki młodych ludzi ginęło i traciło życie w głupi sposób, tylko dlatego, że producenci produkują takie motocykle, których szybkości nie da się legalnie wykorzystać, przynajmniej w Polsce. I tylko dlatego, że my udajemy albo nie chcemy dostrzec tego problemu. Przepraszam, pani marszałek, za długie pytanie, ale sądząc z uwagi, jaką państwo chcieli im poświęcić, to nie są sprawy wydumane, tylko naprawdę ważne.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są pytania? Nie widzę. Proszę bardzo, panie senatorze.
Bardzo dziękuję, pani marszałek. Myślę, że odniosę się bardzo krótko do sugestii pana senatora Seweryńskiego. Ja myślę, że w tym, o czym pan mówił, jest bardzo istotny element bezpieczeństwa i sądzę, że w przyszłości należy się tym zająć. To jest moje osobiste zdanie. Podobne obserwuję na drodze na przykład ósemce, która jest drogą tak naprawdę śmierci na pewnym odcinku i plus do tego są motocykle trzykołowe, potężne, dużo silniejsze niż średniej klasy auta, w sensie szybkości, pojemności i tak dalej. I druga sprawa, jeżeli chodzi o pieszych, sądzę, że mamy instrumenty, nawet my jako Senat, jeśli mamy przekonanie, mamy podstawy, możemy wyjść z inicjatywą. Niekoniecznie też myślę, a Komisja Gospodarki, sądzę, powinna Do Ministerstwa Infrastruktury w tej materii zapytanie złożyć i jeśli nie komisja, to indywidualnie ja to uczynię, bo problem zaczyna się, jeśli faktycznie popatrzymy na rowerzystów. Dostali dosyć szczególne prawa, bo przypomnę, że mogą jeździć tak zwanymi parami, natomiast przestrzeganie jest tego też różne. Myślę, że też różnie to bywa w regionach w kraju. Natomiast jeśli chodzi o pytania senatora Bonisławskiego, to odpowiem w odwrotnej kolejności. Na pytanie trzecie, no jeżeli pan senator tak podejrzewa, no trudno mi się ustosunkować. Natomiast na komisji nie było organizacji zgłoszonej lobbystycznej w tej materii. Jeśli chodzi o chodniki bądź nie, też był podnoszony temat na komisji, że no w pewien sposób nadajemy tym przepisem konieczność dla pieszych, a w wielu miejscach na przykład brak chodników, przejść, co pan bardzo trafnie zasygnalizował. Natomiast mówię o ustawie. Ona mówi wyraźnie poza obszarem zabudowanym. On jest zdefiniowany w prawie drogowym i tylko tego dotyczy.